Cześć, jestem VapoManiak i w dzisiejszym odcinku porównam dla Was dwa waporyzatory z segmentu budżetowego, oba ze stajni X-MAX. X-MAX V3 Pro oraz X-MAX Starry 4. Przyjrzymy się tym modelom na kilku polach. Gotowi? No to zaczynamy. Ok, po pierwsze jakość pary. Starry 4 ogrzewa susz w przeważającej mierze kondukcyjnie, czyli ściankami komory, a V3 Pro w przeważającej mierze konwekcyjnie. W teorii więc V3 Pro daje lepszej jakości parę. Problem w tym, że w standardowej konfiguracji jest ona dość ciepła, przez co nieco daje po gardle. A para ze Starry 4 jest o wiele lepiej schłodzona, jest gładsza i ogólnie delikatniejsza, przy czym pod koniec sesji już ta jej jakość i smak się pogarszają i jest słabsza niż w V3 Pro. Więc powiedziałbym, że na polu jakości pary jest remis, ale ze wskazaniem na V3 Pro. Jeśli chodzi o smak pary, no to V3 Pro zdecydowanie wygrywa ze Starry 4. Ten ostatni model smakuje świetnie tylko na początku inhalacji, czyli jednak to konwekcyjne ogrzewanie robi swoje w V3 Pro. Jeśli chodzi o wydajność, to Starry 4 ma zdecydowanie większą komorę niż V3 Pro, no bo tutaj mówimy o pojemności takiej 0,25, 0,3 grama nawet, a podczas gdy tutaj to jest taka typowa komora 0,1, 0,15 maksimum, biorąc pod uwagę, że to jest konwekcja i w ogóle tego nie ubijamy. No. Więc tutaj do inhalacji w Starry 4 będziecie zużywali więcej suszu, więc V3 Pro będzie, krótko mówiąc, bardziej oszczędny. Rzecz jednak w tym, że Starry 4 wykorzystuje susz równie skutecznie, zużywa go więcej, ale też efekty są solidniejsze, więc jeśli potrzebujecie więcej, w sensie macie większą tolerancję, no to Starry 4 będzie lepszym wyborem. Na korzyść V3 Pro przemawia za to możliwość wygodnego przerwania inhalacji w dowolnym momencie i jej ponownego wznowienia w zasadzie bez żadnych strat. No, więc na polu wydajności znowu mamy remis ze wskazaniem na V3 Pro. Jeśli chodzi o łatwość obsługi, no to na tym polu oba modele są bardzo łatwe, przy czym w V3 Pro początkującym użytkownikom nieco problemu może sprawiać przełączanie się pomiędzy trybem sesyjnym i on-demand, szczególnie jeśli ktoś nie wie, na czym to polega. No a w Starry 4 w ogóle tego problemu nie ma. Nabijasz, włączasz, inhalujesz. No, z kolei V3 Pro jest nieco łatwiejszy, jeśli chodzi o samą technikę inhalacji, ponieważ tempo wdechu ma mniejsze znaczenie, podczas gdy w Starry 4 musi on być bardzo powolny. A to jest coś, z czym początkujący użytkownicy często miewają problemy, czyli zaciągają się zbyt szybko i to nie działa po prostu wtedy dobrze. Podsumowując, na polu łatwości obsługi mamy remis. Oba sprzęty raczej nikomu nie powinny przysporzyć trudności. Jeśli chodzi o zasilanie, to oba modele są zasilane wymienną baterią typu 18650, no i oba są ładowane przez port USB-C.
Tyle, że Starry operujący w oparciu o kondukcję zużywa znacznie mniej prądu, przez co bateria wystarcza po prostu na dłużej. W praktyce mam wrażenie, że V3 Pro muszę ładować mniej więcej 2 razy częściej niż Starry 4. Na polu zasilania mamy więc wyraźną przewagę modelu Starry 4. Oba modele cechują się doskonałym stosunkiem jakości do ceny, a Starry 4 bez wątpienia jest najlepszym modelem sesyjnym w cenie do 400 zł. Jakość wykonania, mnogość funkcji, bogaty komplet akcesoriów sprawiają, że raczej nikt nie poczuje, aby tu przepłacił, wręcz przeciwnie, mamy tu raczej uczucie produktu premium. No a z kolei V3 Pro jest nieco tańszy, natomiast aby w pełni rozwinął skrzydła, konieczne jest dokupienie kilku akcesoriów, takich jak kapsułki dozujące, adapter wodny, czy któryś z alternatywnych ustników chłodzących. Nie zmienia to faktu, że V3 Pro jest wart każdej złotówki ze swojej ceny i ogólnie jest to bardzo opłacalny model. Na polu stosunku jakości do ceny mamy więc również remis. Podsumowując, w całym tym porównaniu między V3 Pro a Starry 4 mamy remis. Jeśli popatrzeć na Starry 4 oraz V3 Pro całościowo, no to oba modele są świetnym wyborem dla początkujących użytkowników. Po prostu każdy sprawdzi się lepiej w innym scenariuszu. Jeśli interesują Cię szybkie, dyskretne buszki gdzieś na biegu, to zdecydowanie lepiej sprawdzi się X-MAX V3 Pro. Jeśli z kolei wolisz dłuższe, spokojniejsze sesje, gdzie się możesz rozłożyć w fotelu i cieszyć nieco dłuższą, ale bardziej komfortową inhalacją, no to wówczas Starry 4 będzie lepszym wyborem na start. Koniec filmu.